Wprawdzie z pogodą bywa różnie i nigdy nie można być jej pewnym, w przeciwieństwie do kalendarza imprez kulturalnych i sportowych w Jurajskim Olsztynie. Tu tradycyjnie już odbędzie się kolejna edycja Festiwalu Sztuki i Wina i jak gwarantują organizatorzy, na pewno nie zabraknie zarówno doznań smakowych, a także ciekawych koncertów.
Po raz szósty organizujemy Festiwal Sztuki i Wina. Cieszy się on bardzo dużym zainteresowaniem wystawców. Mamy w tej chwili ponad 20 winnic i właściwie zamykamy tę listę. Do tego dojdą jeszcze wystawcy rękodzieła. Festiwal organizujemy razem z Regionalnym Ośrodkiem Kultury. Gwiazdą tego festiwalu będzie Muniek Staszczyk, który zaśpiewa w niedzielę. W sobotę będzie Five O'Clock, plus zespoły regionalne, więc każdy na pewno znajdzie dla siebie coś atrakcyjnego. Bardzo serdecznie na Festiwal Sztuki i Wina do Olsztyna zapraszamy.
Tuż po Festiwalu Sztuki i Wina wszystkich czekają kolejne emocje. Tym razem w Jurajskim Olsztynie po raz kolejny królować będą balony i choć niewielu będzie miało okazję polecieć jednym z nich, to na pewno zobaczyć na żywo takie widoki będzie warto.
U nas balony 22 lipca, to jest piątek wieczorem. Bardzo serdecznie zapraszamy na imprezę sportową, a potem na tak zwane świecenie balonów, co jest bardzo atrakcyjne. Oczywiście wszystko zależy od pogody, ale do tej pory, tak jak organizowaliśmy i organizujemy tę imprezę razem z gminą Janów, do tej pory udało nam się tutaj w Olsztynie wystartować raz 30, raz 20 kilka balonów spod z błoni zamkowych, spod samego zamku. No i tej atrakcji nie da się przecenić. To po prostu wspaniale wygląda, jak te ogromne czasze kolorowe napełnione ciepłym powietrzem wzbijają się do góry. Więc jeśli dopisze pogoda, tu się muszę zastrzec, to będziemy świadkami tego, jak balony się poderwią, a potem bardzo serdecznie zapraszamy jeszcze na koncert orkiestry Cis Band.
Na te wydarzenia trzeba będzie poczekać do lipca, ale już w najbliższą niedzielę pod Olsztyńskim Zamkiem sprawdzić będzie można swoją wytrzymałość lub dopingować tych, którzy zdecydują się na udział w marszobiegu Jura Tortura.
To jest jubileuszowy marszobieg. Temu marszobiegowi towarzyszą też inne imprezy biegowo-spacerowe. Między innymi będzie to tak zwana Jura Tortura, bieg ekstremalny, niepozbawiony różnego rodzaju niespodzianek na torze. To dla może trochę bardziej zaawansowanych biegaczy. Natomiast na marszobieg zapraszamy dosłownie wszystkich. Można go przejść sobie piechotką, wolnym krokiem. Tutaj nie ma rywalizacji, nie ma pośpiechu. Zależy nam bardziej na tym, żeby zaprosić jak największą liczbę uczestników, żeby ci uczestnicy mogli zobaczyć nasze krajobrazy.